Marek śmieje się głośno, chociaż w środku ma dym. Każdy pyta, co słychać, odpowiada: jest git. Nikt nie widzi ciężaru, który nosi co dzień, bo nauczył się żyć tak, żeby nie było widać łez. Poza boiskiem stoi, jakby czas go przygniótł. Każdy krok jest za ciężki, każdy dzień trochę w dół. Myśli krążą po głowie: nic nie będzie ze mnie. A on kiwa głową, mówi spoko, udaje, że pewny. Na boisku żyję, poza nim ledwo trwam. Tam mam sens, a tu tylko ciszę i strach. Uśmiech na twarzy, a w środku huk. Gram do końca, choć boli każdy ruch. Na boisku ktoś krzyczy moje imię i tak poza linią nikt nie pyta, czy jeszcze mam plan. Jeśli zniknę jutro, czy ktoś zauważy brak? Więc gram dalej, bo tylko tam jestem ja. Siatkówka, badminton, dwa światy, jeden puls. Gdy piłka leci w powietrzu, milkną wszystkie słowa o pracy, o stresie, o tym, że nie śpi po nocach, że myśli są ciężkie jak kamień w kieszeniach spodni. Kolana krzyczą głośniej niż trybuny po meczu. Kostki owinięte taśmą, ale on nie chce przerwy, bo jak stanie, to stanie też wszystko w nim, a ruch to jedyne, co jeszcze trzyma go przy tym. Na boisku żyję, poza nim ledwo trwam. Tam mam sens, a tu tylko ciszę i strach. Uśmiech na twarzy, a w środku huk. Gram do końca, choć boli każdy ruch. Na boisku ktoś krzyczy moje imię i tak poza linią nikt nie pyta, czy jeszcze mam plan. Jeśli zniknę jutro, czy ktoś zauważy brak? Więc gram dalej, bo tylko tam jestem ja. Kolano strzeliło w ciszy, bez kamer, bez braw. Lekarz mówi przerwa, a on słyszy to znak. Na ławce zimniej niż na betonie snów, bo kiedy nie grasz, nie wiesz już, kim jesteś tu. Telefon milczy, jedno imię znika z dnia. Nie zdążył powiedzieć dziękuję, zostań, trwaj. Czarna koszulka, pusta klatka w środku mnie, a świat się kręci dalej, jakby nic nie stało się. Wraca szybciej, niż pozwala ból i rozsądek, bo tam nie trzeba mówić, tam wystarczy moment. Gdy piłka leci, nie myśli o tym, kogo brak. Poza linią końcową wraca wszystko, każdy strach. Myśli, żeby zniknąć, nikomu nie wadzić, nie być ciężarem, nie trzeba by ratować, ale zakłada buty, zaciska dłoń, bo jeszcze raz chce poczuć, że cokolwiek ma sens. Na boisku żyję, poza nim ledwo trwam. Tam mam sens, a tu tylko ciszę i strach. Uśmiech kiedyś przestanę, nie pytaj dlaczego, bo nie każdy krzyk słychać na zewnątrz, wie. Na boisku jestem kimś, choć na chwilę, choć raz. Poza nim tylko uczę się znikać w tłumach miast. Uśmiech zostaje, nawet gdy wszystko się sypie w proch. Gram dalej, bo to jedyne miejsce, gdzie jeszcze żyję naprawdę.
Na boisku żyję, poza nim ledwo trwam. Tam mam sens, a tu tylko ciszę i strach. Uśmiech na twarzy, a w środku huk. Gram do końca, choć boli każdy ruch. Na boisku ktoś krzyczy moje imię i tak poza linią nikt nie pyta, czy jeszcze mam plan. Jeśli zniknę jutro, czy ktoś zauważy brak? Więc gram dalej, bo tylko tam jestem ja.